Panie Adamie, uśmiech!
Panie Adamie, uśmiech, bo podróż za jeden uśmiech, właśnie.
Tak, o, o, podróż, panie Adamie, obróć pan się.
O właśnie, panie Adamie, podróż za jeden uśmiech.
Podróż za jeden uśmiech.
Je, jest, je, je, jest!
O, o teraz tak, jest, to to. Tak miało być.
Mamy przeprawę promową na rzece Bug.
Tak. Tak miało być.
Zaburzę Mielnik, to najlepsi promo, promiarze.
Tak. Tak jest. O, teraz to się to dobrze.
To teraz coś się podoba i to magnes dla pana Adama też będzie.
Tak, tak, tak.
Jak, jak był uśmiech, kochani, taka atrakcja to jest tylko w Mielniku i...
Był jeden uśmiech. Ostatnio pan Adam miał bezpieczna rzeka, trzeźwa rzeka. A teraz jeden uśmiech.
<laughs> Nie, trzeźwa, trzeźwa rzeka już była.
Nie był, ty, no był. Ta była, tak. Słuchał, teraz się uśmiecha. Nie, naprawdę, no kurwa, to.
<laughs> To dobrze, że
No, to tak było, no. Przecież nie oszukuję to.
trzeźwa rzeka się skończyła. Teraz już ma piękny uśmiech.
Tak, teraz, teraz jest piękny uśmiech.
Kochani, tu w ogóle jest pięknie w tym Mielniku. Jest naprawdę mnóstwo atrakcji turystycznych, wieże widokowe, kopalnia tu jest taka słynna, Góra Zamkowa, kopalnia Kredy, Góra Zamkowa, tu nawet cerkiew zabytkowa.
Kredy, kredy, kredy kopalnia.
A w ogóle, a kulinaria tutaj w tej gminie to korowaje robią w Moszczonie Królewskiej. Najlepsze w ogóle na okolice. To nigdzie takich nie ma. Panie Adamie, to trudne.
Cały czas robota trudna. I ciężka, i ciężka.
Ciężkie.
I ciężka. Także zostawcie serduszko dla pana Adama i też się uśmiechajcie. Zobaczcie, jakie my mamy atrakcje w gminie Mielnik. Dziękuję, że mogłem przepłynąć za jeden uśmiech.
I, ro, i również, i również.
To wyjątkowa akcja, także